Teraz pokażę jeszcze raz. Proszę bardzo, ustawiamy prędkość, tak żeby było idealnie. I opuszczamy igłę. I z chwilą zjechania igły na płytę po prostu z gramofon zwalniał, a przy końcu płyty jeszcze gorzej było. Teraz proszę bardzo, zjechała igła i w dalszym ciągu trzyma obroty. Wcześniej tego nie było, chociaż tutaj tak delikatnie. Proszę bardzo. Trzyma bardzo fajnie obroty. Mogę podłożyć igłę z powrotem. Też trzyma bardzo fajnie obroty. Mogę dać pod sam koniec obroty. Opuścić igłę i nic się nie dzieje. Jak widzicie, gramofon jest już w pełni sprawny. Yy, oczywiście obroty na czterdzieści pięć też trzyma. Hmm. Proszę bardzo. Akurat mam lampę taką, która yy, drga z pięćdziesięcioma hercami trochę. I też fajnie to widać, że yy, te <clears throat> kwadraciki, które niby powinny być widoczne, są widoczne. Także też trzyma w tym samym miejscu potencjometr. Oczywiście nic nie regulowałem. Proszę bardzo. Jak fajnie, bardzo ładnie jest wyregulowany. Także nie ma problemu. Jak widzicie, działa idealnie. Dobra, nie będę puszczał muzyki na to, że YouTube chyba wytnie mi to. Albo i nie, nie wiem. Nie mam takiej płyty gramofonowej, która byłaby nagrana z jakąś tam muzyką odpowiednią do testów. Także to byłoby na tyle. No to na razie.